Dobra, to ci.
No.
Nagrywa się.
Rozlega się alarm i damski głos wydobywający się z widocznych głośników ogłasza wam, że uruchomiono procedury awaryjne i bezpieczeństwa poziomu C i D.
Mhm.
Procedury poziomu A i B są nieaktywne, ale je uruchomiono i rozpoczęto procedury sterylizacji.
Do windy, do windy!
No to dajecie ognia do windy.
Sru!
Jeszcze porwałeś to opakowanie tych leków ze sobą. Już tak blisko ręka, że po prostu automatycznie to chwyciłeś. Biegniecie do windy. Ze sobą słyszycie takie psss, koniec.
Mhm.
Wjechaliście na górę. Jesteście troszeczkę... Rozumiem, że wychodzicie. Tak, tego typu.
No.
No. Wychodzicie i stajecie w miejscu, bo widzicie cztery czarne, świetnie utrzymane pick-upy terenowe, a z nich celuje was co najmniej 16 kolesi, obleczonych w czarne ubrania.
To my tak, Butch do góry ręce. Dzień dobry.
I widzicie gościa, widzicie kolesia, który taką ma dosyć smutną twarz, lekko pociągłą i poraną zmarszczkami, ubranego inaczej niż cała reszta, bo on jest ubrany w taki mocno wypłowiały płaszcz.
Mhm.
Już nie jesteście w stanie nawet zidentyfikować, czy to jest płaszcz wojskowy, cywilny, czy co to jest, czy to jest przeciwdeszczowe. Tak to jest zniszczone.
Mhm.
I facet tylko rzuca komendę skuć ich, odwracając się do nich, bo też do was celował. To znaczy, wydawało wam się, że celował, ale on tak naprawdę do was nie celował, on tylko na was patrzał, a małe coś, co było koło niego na czterech nóżkach, z wielkim KM-em 30 mm, celowało do was. I widzieliście też, zauważyliście, że ten KM jest połączony kablem z jego głową.
Co to kurwa jest?
To teraz tak może od mistrza gry to są tak zwane działka smartowane.
No.
Ja wiem, ale co to za koleś w takim razie?
Nie poznajecie go.
Mhm.
Ale w sensie, że...
Tam ktoś rzucił, tak jest, tak jest, panie pułkowniku, kolesie was szybko skuli. Założyli wam czarne worki na głowy i wrzucili was chyba do Strikera.
No już.
No. Dobrze, że...
Koniec zabawy, Butch.
No.
Słyszeliście jeszcze tylko komendy wydawane. Dobra, alfa zostaje, macie tego pilnować.
Mhm.
Aż przyjadą siły główne, wtedy zobaczymy, co te wieśniaki znalazły.
Ej, no wypraszam sobie. Wiesz, tam krzyczy Butch, kiedy go tam pakuje.
Raczej.
Użyłeś chyba jednego z gości, bo dostałeś kolbą. <coughs> Przez łeb.
<laughs> Jest... Znaczy wiesz, to było coś tam, wypraszam sobie, jesteśmy poważnymi przedsiębiorcami. <laughs> Sru.
Yeah.
No dobra, wpakowali nas. O kurwa.
Tak, jeszcze czułeś, jak łapy jakieś wyjmują ci swoje pistolety na nóż w bucie znaleźli.
Nie, tylko nie moje gnaty.
Znowu łup.
No dobra.
Bolało. I gdzieś was powieźli.
Dajemy się powieść.
Tak. Mudzik. <laughs> Podróż. Czekajcie sekundę, zaraz wam powiem, jak mniej więcej długo podróż trwała. No gdzie jest to miasto, moje ukochane? Gdzie siedzi bardzo poważny pan. To trochę bardziej na południe. Zawiesił się.
Siabadabada.
Nie, zobaczcie, ale chciałbym być dokładny. Chodzi o czas. No, nie tak długo was wieźli.
Co, 10 minut? Chyba nie bardzo.
Nie, tylko 2 dni.
Aha!
No powiedzmy, że 3 dni was wieźli.
Wow.
Z przerwami, żebyście mogli się odlać i coś zjeść.
No, to tyle kurtuazji, nieźle.
Widocznie jesteście im do czegoś potrzebni.
Mhm.
A co się stało z naszym samochodem? Krążownikiem Szos?
Właśnie.
Przyuważyliście, że też go zabrali.
Bogu dzięki.
To dobrze, bo tam są te dokumenty. Ty.
Mhm.
To znaczy dokumenty na jednym z postojów widzieliście, jak czyta ten koleś z smarkowanym działkiem.
Karamba.
Mhm.
Parkował je. Ale ty masz cały czas w tej swojej nieskończonej ilości kieszeni te leki, żeś tam wsadził.
Mhm.
Więc jakąś tam kartę przetargową macie.
A.
Która się tfu.
Mhm.
Z tych leków zabraliśmy więcej z tych hangarów, nie? Tego samego typu.
To znaczy tam były TRF-17 i TRF-18.
No.
No właśnie.
No, dowieźli was gdzieś. Trochę zatelepało tym całą konstrukcją.
Mhm.
Słyszeliście zgrzyt metalu o metal i jakieś takie stękanie nadwyrężonego metalu. W końcu was wytargano z tego transportera
Mhm.
i zdjęto wam te worki i rozglądacie się, jesteście w hali podobnej do tej, w której byliście peki, tej najniższej, tylko pociąg tutaj od cholery takich różnych właśnie tych czarnych pick-upów świetnie utrzymanych, transportery opancerzone, jakiś czołg, którego w życiu nie widzieliście wcześniej. Wygląda na to, że to jest jakaś konstrukcja sprzed samej wojny. Tak na oko oceniacie, w ogóle ma działko trójlufowe, a nie jednolufowe, to co jest bardzo dziwne.
Mhm.
Ma działko takie obrotowe, co was w ogóle zdziwiło, że lubicie różne rzeczy, które strzelają albo wybuchają, zależnie od potrzeb. Widzicie, że tam się bardzo dużo ludzi kręci, to znaczy dużo, no stosunkowo dużo. Kręcą się przy tych pojazdach, a wy jesteście popychani lufami wbijanymi w plecy do jednego z przejść.
Chyba wiem, do kogo to wszystko należało teraz.
Widzisz, że przy przejściu, przy tych wejściach stoją kolesie, którzy mają sobie takie odporne. To nie jest jeszcze pancerz, to nie jest pancerz wspomagany, to jest po prostu kamizelka kuloodporna, taka dosyć przaśna.
No.
W łapach trzymają w ogóle jakąś broń futurystyczną, której nie umiecie, nie jesteście w stanie w ogóle zidentyfikować. Wygląda to tak jak, nie wiem, może miotacz z Gwiezdnych Wojen, może. Nie jesteście w stanie tego bliżej ocenić. Prowadzą was przez tą chyba bazę, przez kilka pomieszczeń.
No widzicie, że od groma ludzi się kręci, jacyś technicy, których łatwo rozpoznać, bo mają zazwyczaj narzędzia przy sobie, żołnierze, którzy grają w karty gdzieś po kantynach. Prowadzą was, rozdzielili was w ogóle, ci kolesie w tych czarnych pancerzach przejęli was w pewnym momencie. Rozdzielili was i jednego z was zaprowadzili do jednego pokoju, a drugiego do drugiego obok.
Kurczę, znowu jakieś przesłuchanie.
Jak wasze...
Nie.
Czy wasze postaci dystów?
Co?
O nie, tylko nie tortura dentystyczna.
Nie!
To widzicie coś, co stoi a la fotel dentystyczny w tym pomieszczeniu. A wokół niego są po prostu jakieś takie manipulatory, które mają różne niebezpieczne i ostre narzędzia.
Mhm.
No i z jednej strony jest, w każdym pomieszczeniu jest lustro.
Znaczy, my bardzo przepraszamy, nie wiedzieliśmy tego doskonale, że myśleliśmy, że to jest tak, leży sobie od wojny, więc sobie pozwoliliśmy. Że naprawdę to jest straszny grzech, jeżeli tak sobie to leży, a ty to weźmiesz?
My nie wiedzieliśmy, że to do kogoś należy.
Słyszysz, że ty, Stevenie, słyszysz, że odzywa się taki stary, stary głos, ale bardzo ciepły i bardzo taki serdeczny. Spokojnie, synu, usiądź. Wybacz nadgorliwość ludzi, którzy cię tu przywieźli, ale oni do każdego podchodzą mieli.
Czyli nie muszę siąść tam, wskazuję na ten fotel dentystyczny?
Tam ci będzie najwygodniej.
A ja mogę sobie siąść pod ścianą na przykład, mogę na przykład, bo mnie bolą plecy i wolę...
Możesz, owszem, siadaj gdzie chcesz, ale wydaje nam się, że jesteś dosyć cywilizowanym człowiekiem, żeby usiąść.
Gdzieś nie bolą plecy, ja muszę leżeć na twardym, mnie bolą plecy właśnie od tego. Jak siedzę na
<laughs>
No to siadaj, synu, gdzie chcesz.
za bardzo miękkim, to...
Rozgość.
Okej. I co, nie ma żadnego krzesła, niczego?
A ty coś tam zaczynasz napierdalać ten, Buczuś? Jakieś te teksty?
No, Butch po prostu, wiesz, mówi, że nie, no ja nie wiedziałem, że to do kogoś należy, bo to było opuszczone, więc chcieliśmy oddać to na posterunkowi, na walkę z Molochem. No wiecie, no, zbożny cel, nie?
Milczeć, siad!
No dobra, usiądę i siadę na podłodze.
Gdzie? Na fotel, już! Bo każę spałować.
Ale nie, no, pan komisarz wygląda na wiele bardziej zmęczonego, może sam by wolał na fotelu.
Tylko nie widzisz tego faceta. A rzuć sobie, Yuri.
Mhm.
Charakter. Masz tam niezłomność? Nie.
No to rzuć sobie na czysty charakter.
Nie bardzo.
No, to tak czujesz się troszeczkę zastraszony. Tak, że zaraz się zesrasz.
Troszeczkę.
Nie źródełko.
Się zesrasz. Zesrasz, ale tylko troszeczkę.
Siadaj, kurwa, bo każę zaraz się spałować i spogadamy wtedy.
No dobra. Dobra, siadam tam spokojnie. Okej, dobra, nie ma, nie było.
Mhm. No to siadłeś sobie, wracamy do Stevena. Wiesz, ten facet tak ciepło, tak wiesz, no, wypytuje cię tam o rodzinę, imię i tak dalej. Taką prowadzi kurtuazyjną rozmowę z tobą.
Mhm.
Mhm.